Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sirbols. Dzisiaj na filmiku opowiemy sobie o wydarzeniach, jakie nas czekają w styczniu, czyli tak zwany kalendarz styczniowy 2021. <clears throat> Więc tak, zdobywanie tak zwanych symboli co 3-4 dni. Jak widzimy, zaczynają się od 3, 6, 10, 13, 17, 20, 24, 27 i 31. Jak komuś brakuje jakiegoś symbola, to warto sobie przygotować się na jakieś tam próby, tak? Jakieś tam zdobywanie symboli, bo warto na pewno. Co nas dalej czeka? 7-9 stycznia wydarzenie Atlantyda. Jak wszyscy wiemy, super wydarzenie do zarabiania surowców, przedmiotów do ulepszeń, może i bohaterów. Super wydarzenie, jedno z najlepszych. 7-9 stycznia. Później mamy 14, 20 i 14 do 18 stycznia Piraci z Cornelii. <clears throat> Przypomnijmy sobie wydarzenie, tak samo jak inne, niektóre. Zdobywamy, walczymy o jak najlepsze punkty w danym wydarzeniu, tak? Jeżeli ktoś ma dużo artefaktów bitewnych na przykład i w miarę ogarnia sytuację, tak nagrałem filmik już jeden odnośnie zdobywania punktów, no to jest to warte zachodu, możemy zdobyć dodatkowe nagrody. Plus oczywiście medaliony, medale do losowania bohaterów. Może komuś się trafi piątka jakaś z piratów, kto wie. Potem mamy 21, 25 przepraszam, 18, 20 stycznia Maskarada, jedno z lepszych wydarzeń. Zdobywamy oczywiście kostiumy do bohaterów. Zdobywamy bohatera, dodatkowo zdobywamy kostium. Super wydarzenie. Warto w tym wydarzeniu brać udział. Później mamy 21, 25 stycznia Tawerna Legend. Przypomnijmy po szybkości, o co tu chodzi. Każde jedno zadanie, jakie robimy, atakujemy jednymi postaciami. Zaatakujemy raz, drugi raz nie możemy zaatakować tymi samymi postaciami. Dlatego atakujemy od najsłabszych, co po raz coraz lepsze, lepsze, lepsze. Nie atakujemy najlepszymi postaciami od razu.
Później postaram się nagrać filmik, jakie są postacie, na jakim poziomie. Chodzi o kolory, żebyśmy nie tracili postaci. Co mamy później? 26, 28 stycznia mityczny tytan. Prawdopodobieństwo, że będzie kolor żółty, to jest ponad 80% tytana. Więc kolor fioletowy tutaj będzie miał rację bytu według mnie, ale to jest tylko moje przypuszczenie co do koloru, że będzie żółty, dlatego że już są dane na stronie Empires Puzzels odnośnie tytana. Na tą chwilę mamy fioletowego, czerwonego tytana i już teraz jest opis drugiego żółtego tytana. Nie ma jeszcze innych opisów, więc podejrzewam, że to będzie kolor żółty. Więc najlepiej przygotować się pod ten kolor, tak? I rzadkie zadania. Tolerancja plus minus 3 dni. Co to oznacza? Że możemy mieć różnicę do 3 dni w jedną, drugą stronę odnośnie wydarzenia. 1 stycznia przełęcz Farholm, drugi poziom. 10 stycznia pustynia Shiloh. 19 stycznia Marlowia, przepraszam. 28 stycznia przełęcz Farholm 1. I oczywiście widzimy, jakie itemki możemy tu zdobyć. Więc na pewno będzie warto tu zachodu, bo każdy zbiera, liczy na takie itemki, tak? Wszystkie dane wzięte z mpmpuzzles.pl, za to dziękuję serdecznie za udostępnienie takich danych, które nam pomogą. I bohaterem miesiąca jest Bertila, zielony kolor wojownik, też bardzo fajna. No cóż, mam nadzieję, że komuś to pomoże w przygotowaniu się na jakieś wydarzenia i że Was nie zaskoczą niektóre wydarzenia, tylko będziemy gotowi i zbierzemy wszystkie najważniejsze nagrody, tak? Bo jesteśmy gotowi, przygotowani na dane wydarzenie. Więc pozdrawiam, dzięki, zostawcie lajki, suby. Jest to dla mnie wielka motywacja do nagrywania kolejnych filmików. A dla Was to tylko zdanie pierdół. Dzięki, pozdrawiam, cześć.